Siema widzowie, to ja, Puszek Kłys. Dziś wam pokażę, jak ogólnie tu, chwila. Dużo mam tu tego. Dobra, jak tu ogólnie zrobić animację taką w stylu tym. Spójrzcie na tą animację. Spójrzcie na animację, jaką zrobił Czerwony Jestem. Chwila. Tutaj zrobił taką animację.
Dzień dobry widzowie, dziś pokonamy Niemców i Francję. Chwila przerwy. I już pokonujemy Niemców. Bum bum, dobra, czas teraz pokonać Francję. Chwila, coś nie idzie? Dobra, dam jej spokój. N jak no to nara widzo. Dzień.
No i właśnie dzisiaj wam pokażę, jak zrobić taką animację. Pierwsze co robić, to musimy mieć te cztery aplikacje. Chwila, kocie, niestety, ale muszę ciebie usunąć na razie. No i ogólnie to musimy mieć prowincję świata, Country Balls i Narrator's Voice i YouCut Video Editor. Musimy mieć te cztery aplikacje. I ogólnie to w sumie potrzebujemy mieć tej aplikacji, którą teraz mam. Nie wiem, jak on ogólnie to się nazywa X-Recorder. No i dobra, przejdźmy na początku. Prowincje świata. W ten program wchodzimy tu ogólnie. Na razie nam się ładuje. Widzimy się po cięciu, jak nam się naładuje. Ogólnie to mamy tu parę map. Możemy stworzyć nową. Dobra, ja tu tworzę nową. Klikam w ten plus niebieski. I nazwam ją na przykład, nie wiem, Puszek. Dobra, i wybierz listę rzeczywistą. Musimy, pamiętajcie, że zawsze, jeśli chcemy zrobić te Country Balls, to musimy kliknąć w rzeczywista, inaczej tego nie zrobimy. No i zapisz.
Wybierz nowe żelazko z generatorem.
No i mamy tą mapę Puszek, wchodzimy w nią, please wait. I jesteśmy w tej mapie. Ona jest rzeczywista, a tu jest ogólnie Rosja, bo jest taka wielka, a Polska jest tu.
No i jak na przykład zrobić, żeby Polska na przykład przejęła Czechy? Musimy zrobić tak, musimy kliknąć te tu, jest takie zablokowane i klikamy odblokowany. I teraz tutaj taki przycisk ustaw. No i piszemy tutaj Polska. Polska mamy i możemy na przykład pokonać teraz Czechy i Słowację. Iż, iż. Hehe, Łotwę też pokonujemy. Ty, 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 ty. Ale ja tyle krajów obok Rosji, co nie jest łatwe, bo Rosja jest bardzo ogromna. Ale tu też pokonujemy, też te kraje. No i też to. I przyjąłem chyba z parę cztery kraje, nie wiem dokładnie, bo nie umiem. No w sumie jestem kotem, ale umiem liczyć. Ale nie tak dobrze jak człowiek. No i jeśli dajemy na przykład... I teraz musimy dać rzut ekranu, czyli te zdjęcie tu. Robimy temu zdjęcie, ok? Dobra, zrobione zdjęcie. Nawet nie jedno. No i teraz jeśli mamy tyle zdjęć zrobionych, to dalej musimy wejść w kółko i teraz musimy mieć Country Balls. Na przykład zrobię Polskę. Wchodzimy w tą aplikację, jesteśmy tutaj w Europie, a Polska jest w Europie. Tu mamy flagę Białorusi, Niemców. Ogólnie to szukamy Polski, gdzie jest tu o dobra, mamy Polskę, dajemy jej jakieś fajne oczy, na przykład takie. Dalej dajemy, na przykład, musi, znaczy w sumie nie musi, ale może mieć coś tu. Na przykład ja jej tutaj dam takie...
Kiedyś.
Ogólnie dam tu Polsce niestety, ale taką łzę, że na przykład jej jest smutno czy coś. No i dajemy potem, klikamy w ten przycisk, ten tu. No i dalej w ten. No i mamy to już w galerii. Dalej musimy wejść w Narrator Voice. Narrator's Voice. Dobra, wchodzimy w tą aplikację. Na razie nam się ładuje, dobra, cięcie. Dobra, już jestem po cięciu. Teraz klikamy w to i musimy tutaj dać Polish. Szukamy Polski. Polska jest jak coś, to Polska jest... Jak znajdziecie już Germany, to dalej teraz wolno szukajcie, bo tu już będzie szybko Polska. Bo to jest w kolejności alfabetycznej ogólnie. Widzicie, od A do Z. I tutaj szukamy o tej Persil, to tutaj wiemy, że będzie blisko Polish. No i klikamy w to. Dalej lepiej mieć, no i lepiej wam polecam ogólnie mieć Jacka, bo Jacek ma najlepszy głos. Pokażę wam jaki.
A.
Właśnie taki głos ma Jacek. Po prostu musimy tutaj wpisać jakiś wyraz. Na przykład ja tu wpiszę kocham puszka. Kocham. Kocha, kurde. Kocham puszka. Okej. No i tutaj klikamy. Jak to wyszło?
Kocham puszka.
Dobra, mamy kocham puszka. Teraz klikamy tu. I klikamy save offline. No i save. No i ok. No i teraz mamy już ten głos w galerii. No i ostatnią rzeczą, jaką musimy zrobić, to wejść w tą aplikację. Wchodzimy. To jest podobne do CapCut, tylko że CapCut byśmy tego nie zrobili. Wtedy nas tepa do naszej galerii. Klikamy w seryjne i mamy tutaj nasze zdjęcia. Dobra, wchodzę w te. W ogóle ja te zdjęcia <laughs> zrobiłem w 4K. No i mamy tu. I co teraz zrobimy? To nie może tak wyglądać. Musimy wejść w przyciąć. O, tu jest te przyciąć. Klikamy. I musimy to tak ładnie przyciąć, żeby to ładnie wyglądało. O, na przykład tak. Teraz klikamy w to. O, i mamy. Tutaj teraz wystarczy dać naklejkę. Tu jest naklejka. I dajemy tą naszą smutną, w sumie smutnej Polski nie dam, bo Polska nie jest smutna. Polska jest ucieszona, że tyle krajów jej się udało tutaj zrobić. No i teraz dajemy ten głos oczywiście. Ten kocham puszka. Gdzie to jest? Uwaga, muzyka. Wchodzimy w muzykę i szukamy tego. Tu powinno być kocham puszka 1, widzicie?
Kocham puszka.
No i mamy to kocham puszka, wykorzystać. I w sumie to możemy to tak zrobić, że tylko taki obraz i...
Kocham puszka. Kocham puszka.
No i mamy nasz...
Kocham puszka.
Ogólnie to w sumie to wrzucę na YouTube'a, zapisz. No i teraz będzie nam się...
Dołącz teraz, aby otrzymać.
Dobra, mamy już. I teraz wchodzimy w YouTube. I teraz YouTube nam się odpala. I już możemy ten film zrobić tak szybko. Teraz tylko wpisujemy tytuł. Ja to dam tytuł na przykład Polska i Puszek. Oczywiście te dwa zdania, <laughs> wyrazy z wielkiej litery. Puszek i Polska.
W sumie nie wiem, czy Polska powinna być dłużej, ale na wszelki dam. Ok, teraz klikamy dalej. I tu musimy wybrać, czy przeznaczone dla dzieci, czy nie. Ja to ogólnie, moje filmy, to ja to omijam i od razu klikam prześlij film. No ale ogólnie klikam prześlij film. To będzie film. Czasami to jest film i czasami też to jest short.
Miał miał jestem kotem. Miał miał jestem kotem.
No i tak ogólnie, no i tak ogólnie się to robi.
Miał miał jestem kotem.
I już mamy Polska i Puszek.
Kocham puszka. Kocham puszka. Kocham puszka.
No i tu tak, no i to już tak pięknie wygląda. Piękne etui.
Dzień dobry widzowie, dziś pokonamy Niemców i Francję.
W sumie nie wiem, co więcej mam wam podpowiedzieć. Już chyba wszystko wam podpowiedziałem ogólnie. No więc był z wami Puszek.